Witajcie kochani, dwa tygodnie po wysiewie pierwszych nasion na parapecie, czyli do pojemniczków, skiełkowały papryczki, prawie wszystkie, ponieważ papryczka Cayenne, tak jak i w zeszłym roku nie chciała skiełkować, tak i w tym roku nie bardzo kiełkuje. Skiełkował por i seler. Seler musiałam przerwać, bo skiełkował zbyt gęsto. I pomimo, że na południowym parapecie rośliny wyciągają się do słońca, ponieważ to wiosenne słońce to nie jest to samo co słońce letnie. Dlatego nie należy śpieszyć się z wysiewami. Jeżeli chodzi o pepino, na razie śladu nie ma. Wyczytałam, że pepino ma dwa tygodnie, trzy tygodnie czasu na kiełkowanie, więc zobaczymy za tydzień, czy coś się pokaże. A w te tutaj puste dwa rzędy wysieję pomidory, które docelowo będą rosły w szklarni. Spośród tych pomidorów będą, będzie oczywiście Hiszpan, czyli ten mój wielki pomidor na przetrwanie nasion. Będzie, będzie kilka jeszcze, Hiszpan Brutus będzie ten, który miałam w zeszłym roku, i dwa pomidory stare, szklarniowe gatunki, tak zwane, wiecie, prze-, przeglądałam moje zasoby i znalazłam mnóstwo nasion w innym pudełku. Postanowiłam sprawdzić, czy te nasiona będą kiełkowały. I je też wysieję i dodatkowo wysieję jeszcze nowy nabytek, pomidor Anakur, tak to się czyta jakoś. Miał być odporny na zarazę ziemniaczaną i wszelkie inne choroby szklarniowe, grzybowe. Zobaczymy, mało tego, że ma być tak odporny, to jeszcze ładnie wygląda. Nie skusił mnie jego wygląd, tylko odporność. Nasiona były dosyć drogie. Opis bardzo zachęcający, przynajmniej opis na stronie producenta. No i czas pokaże. Jestem ciekawa, ile wewnątrz tego opakowania jest nasion, ponieważ opakowanie jest wielkie, chociaż bardzo płaskie. Ale jest to kraj, który tak bardzo krzyczy o ekologii, że aż mnie to zaskakuje, że to opakowanie jest tak duże.
No i myślę, oprócz tych jeszcze pomidorów wysiać takie stare odmiany bezpalikowe, które w zeszłym roku miałam i niestety, ale poległy. A moi drodzy, wewnątrz tego opakowania, wielkiego opakowania, tak jak mówię, z kraju, który tak krzyczy o ekologii i na opakowaniu jest napisane, że to jest w zgodzie z ekologią i tak dalej. W tym wielkim opakowaniu jest siedem jako takich nasionek i dwa wątpliwej jakości. Co to ma wspólnego z ekologią, tak wielkie opakowanie? Nie chcę poruszać tego tematu, bo drażni mnie ten temat, ale gdzie tu mowa o ekologii? Tyle papieru na tyle ziarenek nasion. W każdym razie wysiałam, zobaczymy, co z tego wyrośnie. Wysiałam, tak jak mówię, szklarniowe, wysiałam te moje kolekcjonerskie. Jak skiełkują, to dobrze, jak nie skiełkują, to w marcu będę wysiewała pomidory gruntowe, więc będzie co wysiewać. Myślę w marcu też wysiać sałatkę, kapustne wysieję do ogródka, do pojemników wysieję, ale do innych pojemników. Wysieję też kilka arbuzów i melonów. I być może jeszcze kilka dyń. Zobaczymy. No szkoda, że parapety okienne nie są <laughs> rozciągliwe, bo, bo można by było dużo rzeczy wysiać. Nie chcę wysiewać do szklarni. Nie zakupiłam, być może jeszcze zakupię e, takiego, e, takiej mini szklarenki, wiecie, te łuki, nie wiem, z czego one są zrobione, i e, żeby była szklarenka w szklarni. E, ponieważ jednak noce są jeszcze zimne, a szklarnia sama z siebie nie trzyma tak temperatury, bardzo szybko jednak traci tą temperaturę i nie można uprawiać w nieogrzewanej szklarni warzyw na rozsadę. Ale wszystko jeszcze przede mną, także na ten moment to tak wygląda. Spotkamy się w okolicach piętnastego marca i wtedy zobaczycie, co tam jeszcze wymyśliłam sobie do wysiewania. Także, moi drodzy, tym optymistycznym akcentem dziękuję serdecznie za uwagę. Dużo zdrówka życzę i trzymajmy kciuki za rolników. Pozdrawiam cieplutko.